Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Shiro i zapraszam was dzisiaj na trzeci odcinek z gry Priest Simulator. W ostatnim odcinku zakończyliśmy walką z bossem. Ja już się zamykam, a wy oglądajcie i cóż, miłej zabawy. Dobra, kontynuujemy za pomocą F-ki. Porozmawiaj z Chochołem. Aha. Dobra, to wracamy tam, gdzie powinniśmy wrócić. To może później się uruchomi, ale na razie wiatraczek to jest to z tym kościołem. Dobra, to znowu wyłazimy z kościoła. Wyspowiadamy trochę ludu. W piątek napluliśmy mamie do biżuterii. Czci ojca swego, ojciec mnie wkurwił, więc spaliliśmy mu dom. W Sylwestra graliśmy... Mieliśmy bogów cudzych przed Bogiem, kodeks pierwszy. Ojciec mnie wkurwił, więc spaliliśmy mu dom. Całowaliśmy się w Sylwestra z żoną. Kodeks pierwszy. Mieliśmy bogów cudzych przed Bogiem, kodeks pierwszy. W piątek mieliśmy imprezę, bomba nie przyszedł, więc odrobiliśmy mu dupę. Czci ojca swego, dobra. Fałszowaliśmy podczas psalmu. Ojciec mnie wkurwił, więc spaliliśmy mu dom. Mówiliśmy fałszywe świadectwa. Odwołaliśmy część temu jakieś dziwnemu bytowi. Okej, życzyliśmy naszego ojca, żeby spadł z kanapy. <laughs> Mieliśmy bogów cudzych przed Bogiem. Ochrzciliśmy dziecko u jakiegoś innego Boga. Całowaliśmy się... Pamiętaj, aby Dzień Święty święcił. Okej. Cały dzień wkurwiał mnie mój stary, nie mogę mu tego wybaczyć. W piątek mieliśmy imprezę, bomba nie przyszedł, więc obrobiliśmy mu dupę. Oj, oj, oj. Mówiliśmy fałszywe przeciw bliźniemu swemu. Wiedziałem, że takie coś się stanie, o Boże, ale nuda. Nie wzywaj Pana Boga. Cały dzień się modliliśmy, ale chyba pomyliliśmy Boga. Kocham moje dzieci, rodziców nie. Wszyscy bogowie są równi, ale niektórzy są równiejsi. To jest to. Nie widzę sensu w mojej rodzinie, kodeks drugi. Okej, 97% będzie. Cały czas się modliliśmy, ale chyba pomyliliśmy Boga. Nie widzę sensu w mojej rodzinie. Mieliśmy bogów cudzych przed Bogiem. Krzyczeliśmy imię Jezusa bez powodu. W piątek mieliśmy imprezę, bomba nie przyszedł, więc obrobiliśmy mu dupę. To będzie...
Aj. Pożyczyliśmy narkotyki, to pisaliśmy matce do gulaszu. Nie widzę sensu w czci, nie wiem, co mnie podkusiło. Dobra, nie widzę sensu w odnawianiu czci. Uff. Spowiednik, jestem na poziomie trzecim. Chrześcijanizm. Ja pierdolę. Dobra. Wyspowiadane, idziemy do chochoła tym teraz. Kurwa.
Ole Fuchs! Zniszczę cię! Ja cię kręcę! Traf mnie!
Dobra, paszet. Paszet w chuj. Ale znowu, kurwa, mi przekręciliście krzyż. Szataniści pierdoleni. Hop, bany hopy. Zniszczę cię. Ble, ble, ble. Ty debilu. Ty matole.
Zniszczę cię! O Jezu! O Jezu! Ja cię kręcę! Ole Fuchs! Atakuje nasze wojsko! Ole Fuchs! Ty matole! O Jezu, sićku! Ja cię kręcę! Ty debilu!
Ożeż ty, kurwa.
Nie w szczepionkę!
Nie w szczepionkę, ja pierdzielę.
Trafił mnie!
Wypierdalaj. Śmiecie do kosza. Halo, Tardis? Ty kupo jebana. Dobra, wracamy do Chochoła, bo musimy z nim pogadać.
Piekło mnie potrzebuje.
Nie, nikt cię nie potrzebuje. Lewa ręka. Kij to nie to. Prawa ręka. No co tam, Chochoł?
Co w ciebie wstąpiło?
Nie wiem, jestem zły.
Dlaczego mnie zaatakowałeś?
Odejdź!
Potrzebujemy szatanistycznych totemów, żebym mógł wrócić do piekła.
Ja ich nie mam! Szataniści wszystkie zabrali! Mnie to wszystko jebie! Piekło mnie potrzebuje!
Porozmawiaj z Nostradamusem.
Co tu się od Janie Pawliło?
Dziękuję za ratunek, szlachetny rycerzu. Zapraszam do mojej kanciapy na wzgórzu. Mam u ciebie dług.
Umiesz przywracać klątwy?
Nie, ale wiem, gdzie znajdziesz szatanistyczne totemy.
Odbierz telefon.
Cholera, muszę znowu do kościoła wracać. Nie podoba mi się to.
Przebierańcu! Bóg stworzył.
Kurwa, bo musimy wejść znowu do kościoła. No siema.
Jak sytuacja?
Srak! Twój kościelny oszalał i nie ma już totemów.
Bez totemów jesteśmy w dupie.
No bo co?
Jestem chrześcijanistycznym kapłanem. Zwalczam moce piekielne, nie potrafię ich przywracać. Takimi sprawami zajmuje się okultysta, nie egzorcysta. Jedyną osobą, która zna się na ezoteryce, jest nasz grabarz Mortimer.
I?
Mortimer jest łasy na kiczowaty merch, więc kupił ode mnie szatanistyczny totem.
I?
No i go opętało.
I?
<laughs> I?
Teraz, żeby go odopętało, potrzebuję innego szatanistycznego totemu.
I?
Uratowałem takiego typa z żabią mordą. Może on coś wie. Ma u mnie dług.
Oj nie! Wampirze, posłuchaj mnie uważnie. Nie zadawaj się z tym śliskim.
Robię co chcę, kiedy chcę.
Okej. Francuski łącznik. Francuski. Nie mam klucza, cholera. Dobra, nie ma nic tu już dla mnie. Niech muzyczka sobie tu gra. Nie, już dzisiaj odmówiłem spowiedź, więc nie potrzebuję. Dawaj to. Srebrna kula. Jep, jep. Aha. To to są te srebrne kule. A ja się zastanawiałem, do czego one są. To teraz już wiem. Dobra, idziemy do tego Nostrachujusa. Czy jak mu tam było?
A tu co? Kapliczka? Czy co? Dzień dobry. Gameplay prohibited. Wanted, no reward. <laughs> Co to jest? Robota, praca społeczna. Szataniści zamienili tę wieś w chlew obrany gównem. Obsrany gównem. Na wszystkich budynkach nasrane jakieś bohomazy. Wstyd na cały świat. Niech ktoś.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije.
O, to prawda.
Co łaska, kierowniku złoty. Więcej czterej pazerni, hazardowi wierni.
<laughs> My czterej pazerni, hazardowi wierni. Amfetaminum.
To się naucz wad wyłudzać.
Siema.
No cześć, fajnie, że wpadłeś. Nazywam się Nostramadus.
Chłopie, co ty tu masz za skarby?
Cokolwiek da się połknąć, wciągnąć albo wstrzyknąć.
I tak bez recepty?
I tak kupują tylko alkohol. Tu jest Polska.
O co chodziło ze stodołą? Co tam robiliście ty i kościelny?
Ja miałem tylko dostarczyć towar, ale wpadłem w zasadzkę. Mogłem przewidzieć, że skoro ktoś coś ode mnie chce kupić, to musi chodzić o zasadzkę. Zresztą przewidziałem, tylko źle.
I pewnie jesteście niewinni.
Diabolina uwięziła nas, żeby przetestować promieniofalówkę. Ja mam hełm, więc nic mi się nie stało, ale Chochorowi to reszty odjebało. Potraktowała go promieniowaniem 666. Będzie używać go do wzmacniania szatanistów.
Obiecałeś mi coś.
Najpierw prezent. Mam taki święty krzyż. Dostałem go od nieodżałowanego kardynała Kremówy. Mnie nie będzie potrzebny, ale z twoimi umiejętnościami. Daj znać, czy działa.
Kruca fuks. Pokonaj satanistów.
Gdzie jest twój Bóg? Gdzie jest twój Bóg?
Nie boję się.
I chuj. Czekajcie, to chyba było trochę inaczej. Utraciłeś 16% swojego splendoru. Łe. <laughs> Pierwszy zgon w tej grze. Co kurwa? Ja się tutaj odradzam? Oh my god. Tutaj na razie nic nie ulepszę, kurwa. Kurwa. O Boże, Boże, Boże. 16% splendoru. Ja jebę. Dobra, musimy znowu wyleźć z tego pierdolonego kościoła.
Bóg kocha mnie taką, jaką jestem. Pater Noster. Bóg kocha mnie taką, jaką jestem.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Jezus powiedział.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Dobra, jedziemy. Gdzie ja jestem? Twoja ostatnia, co to jest? Tu jest kasyno, tu jest Świętej Kremówy 7, Świętej Kremówy 8, telefon, Świętej Kremówy 6. Okej. Mam pokonać satanistów, to pokonam satanistów.
Porachuję ci kości! Do chuja psa!
Gdzie jest twój Bóg?
Zniszczę cię! Nie po oczach! Do chuja psa!
Gdzie jest twój Bóg?
Z Bożą pomocą. Jebać zło!
Jebać zło.
Grzeszniku! Będziesz się smażył w piekle!
Nie!
Masz za swoje.
Torbo!
No. No to jedziemy znowu pokonać tych pieprzonych satanistów, którzy mnie zabili.
Jebudu! O Jezu!
Gdzie jest twój Bóg?
Jezus Maria! Ty matule!
Masz za swoje. Gdzie jest twój Bóg?
O kurwa.
Gdzie jest twój Bóg? Masz za swoje.
Mam za swoje. Ta, ty też. To ty mnie ostatnio zajebałeś.
Masz za swoje.
Masz, kurwo.
Nostradamus.
Zrób coś z tą książką.
No siema.
Działa. Święty krzyż nie robi mi krzywdy. Mało tego, ja nim władam, podobnie jak rękawicą telekinezy.
Większość cech, z którymi się rodzimy, jest do dupy potłuc. Jedyna naprawdę istotna zdolność to umienie dostosowywania się do okoliczności. Podziękuj, Torpedo. Pozbawił cię demonicznych cech, ale wzbogacił o święte.
Na stałe.
Nie wiem tego.
To co z ciebie za prorok?
No, chujowy. Niektórych rzeczy nie umiem przewidzieć, pozostałe przewiduję błędnie. Straciłeś wampiryczne właściwości na dobre i na złe. Nie możesz ratać, pić krwi, ale jeść czosnek i spać na kanapie to jak najbardziej.
Jednak wolę niewidzialność i nadludzką siłę. Do tego potrzebuję totemu. Gdzie go znajdę? Diabolina kazała szatanistom zgromadzić wszystkie totemy torpedo. Skurwysyny plądrują wieś. Nostramadus zdradził mi ich kryjówkę.
Tu jest Polska. Tak?
Znam znak? Wino jest dostępne w panelu szybkiej akcji. Amen.
Jest sobota.
Jest sobota.
Niby wampir, a w biały dzień łazi.
Okej.
Po maturze pójdę na kremówki.
Po maturze pójdę na kremówki.
Pałka się przegło.
Dzień dobry. Puk, puk. Dzień dobry, jest tu kto? Widły już mam, to nie potrzebuję.
Łzy uzurpatora prowadzą mój miecz.
Totemu nie znalazłem, tylko jakiś metal tazo. <laughs> Lepiej, żebym się nie przyzwyczajał, bo jak coś zaczynam zbierać, to muszę mieć całą kolekcję.
Pałka się przegła.
Ole fuck, Jeździsz, nie w szczepionkę!
Jestem wściekłością stającą się ciałem.
Nie po oczach! O Jezu!
No, zdychać, kurwa.
Boli? Ma boleć.
Nie umiesz się bić.
To debil!
Gdzie jest twój Bóg?
Nie w szczepionkę!
Nie w szczepionkę.
Ja cię... Nie w szczepionkę!
Boli? Ma boleć. Gdzie jest twój Bóg?
Rykrus.
Masz za swoje.
No.
Boli? Ma boleć.
Nie zadawaj się z Nostramadusem, to zły człowiek.
Śledzisz mnie?
Przyglądam ci się uważnie, w końcu jesteśmy wspólnikami, a ludziom się to podoba.
Ta, co mówią?
Podobno wyśmienicie spowiadasz, twój splendor cię wyprzedza.
Umiem też w telekinezę i święte krzyże.
Ale może być jeszcze lepiej. Na razie skup się na spowiedzi. Masz niby jakieś kodeksy, ale ludzie lubią pogrzeszyć.
To kto im broni?
Nikt im nie broni, ale nie mają zasad, które mogliby łamać. Znajdź pozostałe kodeksy, no bo wiesz. Pamiętasz schemat diaboliny? Mam tego więcej.
Oprócz zadań głównych możesz też wykonać zadania opcjonalne. Wykonanie zadań pobocznych pozwala uzyskać bardzo dużo dodatkowych PLN i splendoru oraz inne nagrody niespodzianki. Porozmawiaj Nostra Amadusem. Mistrz morałów, sługa grzechu. <laughs> Ja pierdolę.
Pajac. Gdzie jest twój Bóg?
Żryj gruz. Nie umiem cię bić.
Zniszczę cię! Trafił mnie! Jebut Jezus Maria!
Gdzie jest twój Bóg?
O Jezu, ile was tu nagle się zrobiło?
Szczepionkę! Zniszczę ci wszystko!
Nie poczułam!
Ole fuks! Zginiesz marnie! Trafił mnie!
Masz za swoje.
Atakuje nasze wojsko! Nie po...
Pałka cię strzegła.
Pora ci Jezus Maria!
A, pałka się przegła.
Ty matole! Zniszczę cię! Bełc! O Jezusie! Atakuje nasze wojsko!
Paszli. Dobra, dawaj to życie.
Nie warto było.
Dzień dobry.
Kupują tylko alkohol.
Podobno jesteś niebezpieczny i mam się z tobą nie zadawać.
Nie jestem niebezpieczny, tylko znienawidzony. Jedynie Mortimer mnie toleruje, bo skupiłem od niego całą żółć, ale jej też nie chcą ćpać.
A jednak mnie przed tobą przestrzegają.
Nie dlatego, że mógłbym ci zrobić krzywdę, to oni chcą zrobić krzywdę mnie. Być może zasłużyłem.
A może dlatego, że robisz ludzi w chuja, fałszywy proroku? Nie znalazłem totemu, tylko jakiś fidget spinner.
Słońce od wichajstra.
Co? Posłał mnie w konkretne miejsce, rzekomo po totem. Zamiast totemu znalazłem przypinkę z koronawirusem. I przypadkowo okazuje się, że właśnie takiej złotej przypinki potrzebował.
To nie jest przypinka.
To nie jest przypinka.
No nie jest.
Nie jest.
Nie.
To co to jest?
To jest część od wichajstra do zmiany pory dnia.
Słyszeliście? To jest część od wichajstra do zmiany pory dnia, a może do zmiany dupy.
No sprawdź sobie.
Do chuja psa, ale ten czas zapierdala.
<laughs> Urządzenie to pozwala zmieniać porę dnia. Zmiany pory dnia powoduje ponowne pojawienie się wszystkich pokonanych we wsi szatanistów.
Kupują tylko alkohol.
A ja mam to w piździe.
Masz totemy?
Nie, a ty?
Nie. Ech, trzeba będzie ten egzorcyzm przeprowadzić w inny sposób. Porozmawiaj z Melisą, naszą wiejską czarodziejką. Ona to ogarnie.
Melissą.
A może sam z nią pogadaj, błękitny bajerancie?
Nie, ja mam na głowie papieża. Wierz mi, papieże to znacznie groźniejsze istoty niż wykastrowane wampiry. Załatwiam transport relikwii.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale bez klątwy też jestem cholernie niebezpieczny.
O, zauważyłem. Naprawiłeś Nostramadusowi zabawkę. Jesteśmy w ciemnej dupie.
Powinieneś być mi wdzięczny. Przyniosłem wam światło.
Zabawki Nostramadusa i w ogóle Nostramadus to wrzody na zdrowym organizmie Sandeville. To przez nie wszyscy jesteśmy popierdoleni. Karty tarota, magiczne kule, wróżby andrzejkowe. Ta żabia pokraka miesza ezoterykę z rzeczywistością jak whisky z kolą, a ty dostarczyłeś jej urządzenie do zmiany pory dnia. A to oznacza jedno, mamy mniej czasu na odopętanie opętanych. Przejebane.
No, przejebane.
To się zatyguje.
Poświęcenie o Chopinie, porozmawiaj z Melissą. Ale to już, moi kochani, zrobimy w następnym odcinku. Ja byłem Shiro. I do następnego. Trzymajcie się. Nara.
Więcej pić, mniej.